Dzień dobry, witam was bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Dzisiejszego dnia będzie newsowo i to dość mocno, dlatego że poruszymy kilka kwestii. Będą paczki do Waffentragera, które wychodzą już niedługo, w przeciągu 3 tygodni, no więcej, prawie 4. 19 podobno ma ruszyć event, więc tutaj miejcie rękę na pulsie. Jest przeciek co do tego, jakie te paczki mają być i co w nich faktycznie się znajdzie. Zobaczmy sobie, rzućmy gołym okiem na to, jakie fanty dla nas przygotowało WG. No i tutaj z lika widzimy już dość interesujące rzeczy. Będzie E77, które jest w plikach gry dodanej. Jest też ten Lichter, czy jakkolwiek się to czyta, czy też będę mówił po prostu KPZ-70, jest to czołg lekki, czyli taka alternatywa dla tych czołgów lekkich i ten segment czołgów lekkich, który tak naprawdę jest dość mocno zdominowany przez L7, umówmy się, bo L7 definitywnie dominuje nad wszystkimi innymi czołgami lekkimi. Pytanie brzmi, czy ten czołg będzie mógł trochę namieszać, czy nie? Sprawdzimy go sobie. Na pewno będzie klon Skody T56. No i oczywiście idziemy dalej, czyli już to, co było wcześniej, czyli mamy Waffentragera Esetunię, mamy obiekta 274A, KW, K2, nie KW2, tylko K2, Jocha, T54 Heavy Tank, SHPTK, Lisa i STRV. I teraz pokrótce odnieśmy się do tego, co już wcześniej widzieliśmy, czyli te wszystkie czołgi, które już mamy gdzieś tam na tych swoich kontach i zacznijmy od wafla. Co do wafla, moi drodzy, prosta sprawa. To nie jest ten wafel, którego kiedyś znaliśmy sprzed tam 9 lat, to nie jest to samo, kadłub zachowuje się zupełnie inaczej, więc chyba wiecie, że po prostu teraz zasługą wafla jest tylko to, że może wyjechać, zebrać hajki i zginąć, bo przeważnie, nie, niestety, ale ludzie w ten sposób tym grają. Obiekt 274A definitywnie odradzam, nie jest to jakiś super magic, jest mega przeciętny, nic specjalnego nie ma, niektórzy powiedzą, że to gówno, ja go personalnie nie lubię, dlatego że ma działo strasznie rozwalone i frustruje mnie granie takim czołgiem średnim, który no bądź co bądź niestety no nie trafia. K2 typowy mamut, czołg, który miał zastąpić tutaj Defendera i być mega takim, wiecie, buńczucznym tworem, który ma jechać, odbijać wszystko, a tak naprawdę popularny to on nie jest, dlatego że jego działo śmierdzi. No i jedyne, do czego się nadaje, to do wyjechania i zbierania pestek, żeby zrobić misję na odbijanie, ale do tego macie fałkę drzewkową, za którą nie musicie płacić, więc K2 skreślamy z listy. No i tutaj w przypadku Jocha jest ciężka sprawa, bo wiecie, że ten poziom 8 tutaj, jeżeli chodzi o te chateczki, jest przesaturowany wręcz tymi wszystkimi dobrymi maszynami. No i wydaje mi się, że Joch ogólnie podjazdu po prostu nie ma, więc go sobie możemy pominieć. To jest ok chatek, spoko, można tym pograć, ale czy można oczekiwać od niego coś więcej? Nie wydaje mi się. T54 Heavy Tank, totalne gówno, jeżeli wam dropnie z paczek, no to płaczecie.
i że źle wydaliście swoje pieniądze. SHPTK, no definitywnie genialny czołg, TD-czek, jeżeli ktoś lubi te hajki, tę mechanikę właśnie zmieniania tych hajeczków, no to będzie się tym świetnie bawił, jeden z najlepszych TD-ków w grze. Lisek bardzo dobry med, ja ciągle uważam, że Lis jest w topce, jeżeli chodzi o medy, dlatego że tam nie ma dużej konkurencji, oczywiście jest Buraska na tronie wraz z Progetto. Względem upodobań ludzie będą lubić jeden czołg lub drugi, no z Buraską, nie oszukujmy się, genialna maszyna, prawdopodobnie najlepsza z medów dzisiaj. No i jest Lis jako taki nie magazynkowiec, bardzo fajnie się sprawdza, trzeba mu też dać szansę, nie każdy go polubi, ale daje sobie na pewno radę. STRV 81, Kyrie eleison, Christe eleison, no nie, no po prostu umówmy się, no nie. Czyli mamy dość ciekawą opcję, gdzie mamy do dropnięcia raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć czołgów, których nie chcemy. Mamy SHPTK, który jest genialnym czołgiem, no i mamy Lisa, który jest bardzo fajnym czołgiem. Więc tutaj, jeżeli chodzi o starocie, wypada to słabo. No nie oszukujmy się, wypada to słabo. Tutaj szału nie ma, dupy nie urywa. Mamy mało czołgów, które byśmy chcieli, no i mamy dużo czołgów kupy. Jedyne, co może ratować tutaj tę przepustkę, to znaczy, jedyne, co może ratować te paczki, to klon Skody T56, jeżeli ktoś nie ma Skody T56, bo to jest bardzo dobry czołg. O tym lajcie i o 77 zaraz sobie pogadamy, żeby wiedzieć, co to dokładnie jest. Co do E77, no widzicie, jak to wygląda. Pancerz górnej płyty pozostawia wiele do życzenia, jak sobie przełączymy na Golda 311 penki, a PCR-ki latające, no dość nieźle, bo 1200, czyli spoko, 311 penki, no to tutaj będziesz dziurawiony ziomek. Wszędzie, wszędzie, wszędzie górna płyta na zielono, 96% szans, masakra. Dolna płyta 100% na przebicie. No wieża definitywnie ratuje tutaj sytuację, ale też nie jest idealnie. Zobaczcie, 45% tylko szans na przebicie, ale to ciągle są procenty, które możecie tam wbić, nie? Czyli możecie wbić tę pestkę. A co jeżeli coś ma 320 pen, 330, no to dziurawi to jak cholera. Oczywiście tutaj ten mantlecik całkiem spoko wygląda, czyli to jarzmo. Tutaj są jakieś miejsca do wbicia, no i jest też włas. No ten włas będzie strollowany, bo czasami się ludzie będą odbijać gdzieś tam od tego miejsca, zobaczcie, jednego, drugiego. Więc tutaj też jakieś rykoszety będą, ale to też nie jest włas jakichś tam mikrorozmiarów, więc być może na średni dystans i na bliski właśnie po tym włazie będzie wchodzić. Jak jest side scrapem na tym czołgu ciężkim, no to jest tak, widzowie, że jak sobie przełączycie na apeczki, no to wygląda to całkiem dobrze, w zależności od kąta oczywiście wszystko będzie miało znaczenie. Więc wydaje mi się, że sajdzik akurat powinien być ok, o ile się nie przekątujecie za mocno, bo zobaczcie, tutaj w pierwsze kółko będzie wchodziło i to może boleć i to cholernie, jeżeli się przekątujecie za mocno, dlatego będziecie musieli uważać na to, jak robicie tego side scrapa, bo inaczej będą wchodzić uszkodzenia w te kółeczko pierwsze, dlatego tutaj to też trzeba mieć na uwadze. Jeżeli chodzi o sam bok, 80 pancerza 90, no jest to taki czołg ciężki, nie ciężki. Zobaczmy sobie statystyki. 2700 DPM mamy na różowych modułach z racjami i z załogą już wyszkoloną, bez dyrektywki. Nie używaliśmy w tym momencie żadnych polowych i Na tym nam zależy. Co ciekawe, E77 ma dość szybkie pestki, więc warto też o tym pamiętać. 1200, jeżeli chodzi o prędkość lotu pocisku na goldzie, a na standardzie mamy 1080. Haksy, no latają tak samo jak apeki, 65 penki. No i DPM na haksach grubo. Mamy 460 na bombie, czyli bardzo fajna i przyjemna alfa, ale to ciągle nie jest 490, tak? Czy to nie jest 530 jak ma 75. Rozrzut przy takim uszkodzeniach 0,35 też nie jest jakiś genialny. Umówmy się, to ciągle strzela po 460, tak chciałbym tylko napomknąć, więc tutaj z tym rozrzutem mogą być problemy. Aim time jest ok, czyli czas celowania. Jeździ to 40 na godzinę, ma 2000 hapsa, no i ten pancerz, no słuchajcie, to już zostawiam wam do decyzji. Czy będzie to genialna maszyna, czy nie? Zobaczymy. Mi się wydaje, że tym się będzie dało grać, ale czy warto naprawdę będzie inwestować swoje hajsy w to, żeby to dostać? Jeżeli macie te wszystkie czołgi z tej listy, którą pokazywałem wam chwilę temu, to być może jak najbardziej. Jeżeli nie macie, no to duży znak zapytania. Kolejną maszyną, jaką zobaczycie, będzie... No co będzie? No będzie, moi drodzy, nowy niemiecki light, rzekomo, jeżeli te źródło oczywiście jest poprawne, tak? Bo to ciągle są liki. Tutaj nie można być niczego pewnym, chociaż te czołgi są w grze, więc prawdopodobnie w tych paczkach, tak mi się wydaje, że wyjdą. Raczej już w tej finalnej odsłonie. No czołg pancerza za dużo nie ma, zresztą czego by się tutaj nie spodziewać po lajcie, ale ma ciekawą konstrukcję, trochę takie Rinocerante, trochę taki Thornback, niestandardowa wieża, więc być może jak będziecie sobie grać gdzieś tam właśnie na takim terenie dość ciężkim do grania i pokazywać tylko wieżę, to ludzie będą mieć problem, żeby was trafić. No więc pancerza tutaj raczej nie ma się czego doszukiwać, sami zresztą widzicie. Tak jak widzieliście, model tego KPZ 70 bardzo ciekawy, jeżeli chodzi o wieżę, ale co z tym czołgiem, jeżeli chodzi o granie? Mamy 1900 DPM-u standardowo zestawem pod spota, czyli rezygnujemy tutaj z działka i wszystkiego innego, ale zrobimy sobie też zestawik pod spota z czystej ciekawości. Rozrzut jest ok, szału nie ma, 0,3 z bardzo fajnym czasem skupiania, albo po prostu fajnym jak na takiego lighta. Co mi się bardzo podoba, to to, że on ma 200 uszkodzeń na strzał. Przeorajmy sobie tutaj te wszystkie rodzaje amunicji. Strzelamy po 240, mamy tutaj penetracji 190 na tym czołgu, no i prędkość lotu pocisku 1000 na PCR-ach, ale jest jeden ciekawy myk. Zmieńmy to sobie na hity, no i już widzimy tutaj coś ciekawego. 260 peny czołgiem lekkim z pociskami, które latają 1100, czyli mamy szybsze hity niż APCR-y i bardzo, bardzo wysoką penę jak na czołg lekki 8 tieru, umówmy się, to jest naprawdę dużo. Co do haeków, tutaj jest kolejny ciekawy myk, bo tym czołgiem nie dość, że macie 105 penetracji na haksie, to jeszcze robicie 320 uszkodzeń, czyli trochę taki Mi się wydaje, że to będzie dużo lepszy bulldog do grania pod uszkodzenia i pod spota też, dlatego że ten czołg będzie mieć lepszy kamuflaż. Jak sobie popatrzycie na dół, to ten czołg posiada 45-46 kamuflażu, czyli całkiem nieźle. A jeszcze można byłoby sobie pewnie tutaj coś pozmieniać, coś podopieszczać, być może wziąć inną dyrektywkę, jak weźmiemy sobie OPA 46 się robi, no ale umówmy się, że szału nie ma i tak, i tak do LCVN nam dużo, dużo brakuje. Wracając do tematu, zmieńmy sobie te hajki na te hity. No tutaj nam się DPM oczywiście z przyczyn oczywistych no nie poprawi, jeżeli chodzi o te hity. Hity kosztują też 4000, więc to też nie będzie taki tani czołg do grania. Jeżeli nie traficie tej pestki, to będzie was bolało. Jeździmy 60 na godzinę, jeżeli chodzi o tę maksymalną prędkość, jaką osiągamy. No tutaj nie chcę na razie też poruszać tych wszystkich czynników, jeżeli mamy na myśli moc na tonę i tym podobne. Zobaczymy faktycznie w grze, jak to będzie wyglądało. Kamuflaż mówiłem, no i ten czołg ma 480 zasięgu widzenia, czyli jest nieźle z optyką. No ale co by było, gdybyśmy ją zdjęli? Zaraz zobaczymy i przejdziemy do tego w trymiga. Tutaj robi nam się troszkę ciekawiej. Może nie jest szalenie, ale schodzimy z rozrzutem poniżej 0,29, czyli jest spoko. A co gdybyśmy jeszcze sobie dali, zmienili na przykład dyrektywkę z cichego układu na wentę, bo powiedzmy, że rzuciło nam mapę, której grać nie chcemy. Więc dajmy sobie dyrektywkę na wentę i mamy 0,28 celności przy dobrym czasie celowania. Mamy tego DPM-u 2200, więc to też nie jest nie wiadomo co. Czy to faktycznie coś będzie zmieniać na tej maszynie? No nie wiem, na pewno chciałbym to przetestować, żeby być pewnym tego, co mówię. Ale czy ten czołg wygryzie LCVN-a, jeżeli chodzi o grę? Nie. LCVN ciągle będzie totalną bestią, jeżeli chodzi o spotowanie. W tym aspekcie się nic nie zmieni, ale być może ten czołg troszkę namiesza, jeżeli ktoś lubi grać czołgami lekkimi. Oczywiście nie mówię o takiej sytuacji, gdzie zostajecie, macie, nie wiem, jeden czołg lekki, to wy jesteście tym czołgiem lekkim na prochorówce i wy pomyślicie, że jedziecie sobie robić damage, bo chcecie robić uszkodzenia gdzieś tam na hillu. No bez sensu. Ale powiedzmy, że rzuci wam jakiś Himmelsdorf, powiedzmy, że rzuci wam jakiś Ensk, etc., etc., etc. No to być może to będzie dla was dobra, dobra maszyna, żeby sobie właśnie na takiej mapie nie grać pod spota, tylko porobić sobie uszkodzenia. Przeładowanie 6.4 z 240 uszkodzeń na strzał. Wygląda to ciekawie i tak naprawdę dużo bardziej interesuje mnie ten czołg lekki niż tamten chatek, bo po tamtym chateku za wiele się nie spodziewam, będzie po prostu pewnie spoko, ok do pogrania, ale nie będzie szałowy, a tutaj w tym segmencie właśnie czołgów lekkich jestem tym zainteresowany, głównie ze względu na to, że to ma hajki, które mają 105 peny, 320 uszkodzeń na strzał i ciekawe bardzo hity. Więc zobaczymy, jak ten czołg będzie wypadał. Zasięg widzenia z tym zestawem ciągle maksymalny, więc tutaj nie będziemy jakoś bardzo okrojeni. Nie mogę się doczekać w sumie tej maszyny, aż nią zagram. Powiem wam na pewno, jak ona wygląda, czy to będzie dobra maszyna, czy to będzie słabszy czołg. Dam wam znać na 1000%.
o to się martwić nie musicie. Jest jeszcze jedna ciekawa rzecz, więc zostańcie ze mną. Znaleźliśmy na TanksGG tego Squala, czyli VZ68. Jest to czołg premium lekki, więc tutaj gdzieś tam w te pliki gry jest dodany. Co ciekawe, zacznijmy sobie od jego top speeda, bo tutaj mam pokazane, że on w ogóle jeździ 53 na godzinę. I ja tak nie za bardzo kumam, o co chodzi. Czołg lekki, 53 na godzinę, no dziwne, nie? Bardzo wolno. To niektóre medy 10 tieru, które miały kiedyś, które były nazywane takimi żółwiami na tych czołgach średnich, no to tutaj są szybsze niż ten czołg, więc to dziwna sprawa. Jak on chce dojeżdżać przed innymi lightami w ogóle do robienia uszkodzeń? Ma te camo, 47 kamuflażu. Okej, ma tę mechanikę, zobaczcie, z tych wszystkich czołgów lekkich tutaj czeskich od 8 poziomu, więc tutaj się dużo nie zmienia. Mamy 182 penki na podstawie, mamy na PCR-ach, bo tutaj nie ma czegoś takiego jak złota amunicja, więc widzicie, że musicie sobie zadecydować, którego rodzaju amunicji będziecie chcieli używać w danym momencie, ale na tych hajkach 50 peny, no nie wiem, zobaczymy, może być ciekawe. No jak sobie wrzucimy DPM tutaj to 4, 4,5, to robi wrażenie, no robi wrażenie na pewno. Bazowo 2200 DPM-u, więc też tutaj nie ma co robić hip hip hura, ale ten rozrzut, 0,36 rozrzutu, no ja nie wiem, tutaj trzeba będzie grać tym na blisko, robić wjazdówę, strzelać te hajki, uciekać i powtórz, poćwicz znowu. No jeżeli sobie zmienimy zestawik jak na tamten właśnie z czołgu niemieckiego, no to prawdopodobnie z tym zasięgiem widzenia będzie bardzo podobnie. Dajmy sobie tu cyk, dajmy sobie stabilizator i dajmy sobie na przykład cichy układ. Cichy układ na lightach zawsze się przydaje, no tutaj no dużo się nie pozmieniało. Mam 48 kamo, bardzo fajne kamo moim zdaniem, ale to ciągle jest wolny czołg, więc być może trzeba będzie zrezygnować ze staby na rzecz turbo, żeby to jakoś jeździło. Sprawdźmy sobie. No i teraz jeździmy 58, no jest lepiej, ale czy to jest idealna prędkość? No nie wiem, tutaj musieliśmy użyć modułu, żeby sobie to wszystko podbić, więc są problemy. No i nie mamy maksymalnego zasięgu widzenia, troszkę będzie bolało. No rozrzut nam się dużo nie zmniejszył, więc no ja mam pewne obiekcje co do tej premki, szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy nią będę grał, definitywnie dużo bardziej ten KPZ 70 mi na pewno leży. Słuchajcie, moi drodzy, no wychodzą 11 tiery, jeszcze nie, ale są ukryte czołgi na serwerze RU, gdzie gdzieś te jedenastki już tam zaczynają się pojawiać w świetle dziennym. Sytuacja wygląda następująco. Jest wprowadzona nowa, zupełnie nowa mechanika na tych czołgach, więc jeżeli ktoś z was bał się właśnie, że te czołgi będą jeździły, miały wszystkie po 500 peny i będą strzelały za 1100, 1200 i że będą na dwa strzały ściągać dziewiątki, to tak nie do końca jest, a może trochę jednak jest.
Zobaczymy, jak te 4 tutaj 11 poziomy wyglądają i czy w ogóle będzie miało to sens. Czyli wprowadzanie tych 11 tierów do gry. Rozumiem, że podejście i też pogląd na pewne rzeczy zależy od wielu czynników, więc możecie mi dać w komentarzu znać, czy wy chcielibyście zobaczyć te 11 poziomy w World of Tanks na Europie, bo Wargaming bardzo lubi ciszę, czyli im mniej się gada, tym lepiej oczywiście dla nich, bo wtedy nie wychodzi na to, że zawiedli w jakimś tam aspekcie i tak dalej, i tak dalej, więc oni sobie tam po cichutku robią pewne rzeczy, o których my się też pewnie dowiemy za jakiś czas. Czy jest szansa na to, że 11 tiery ujrzą światło dzienne na Europie? Nie mam pojęcia, chociaż mnie to bardzo ciekawi. Dlatego dzisiaj zobaczymy sobie tutaj ten filmik, ziomeczka, macie też go podanego niżej, jeżeli chcecie posłuchać z jego komentarzem, to proszę bardzo, ale ja bym sobie chętnie chciał to zweryfikować u siebie. Dodatkowo będę wam wklejał niektóre screeny z Google Tłumacza zrobionego zdjęciem właśnie, bo też nie za bardzo się orientuję w cyrylicy, nie jestem ekspertem od tego języka, bo się na nim w ogóle nie znam i pytanie brzmi, czy też niektóre rzeczy właśnie wejdą u nas. To ten skin komuś się może podobać, ktoś może powiedzieć, że jest obrzydliwy, wygląda całkiem spoko, jak na taki, wiecie, futurystyczny skin, ale ktoś może powiedzieć mega gówno i to też jest spoko. Pierwszym czołgiem, który będziemy sobie tutaj oglądać, będzie 279 i 279 jest o tyle ciekawą maszyną. Pamiętajcie, że to nie jest 279 Early, etc., etc., to już jest 11 poziom, więc on będzie mieć pewnie zwiększony pancerz. Niestety modeli nie da się zobaczyć i tego nie zobaczymy. Na APK-u było tam standardowo 560 uszkodzeń, tam 260, 270 pętki, no ale tutaj, tak jak widzicie, proszę bardzo, już zatrzymuję. Mamy coś takiego jak nowy rodzaj amunicji. I o co tutaj dokładnie chodzi? Ta ammo, tak jak możecie sobie sprawdzić, kosztuje 3600. I o co chodzi? Z tego, co ja zrozumiałem z tego filmu i w czym pomógł mi właśnie Google Translate, no to jest to nowy rodzaj mechaniki, który powoduje, że im dalej przeleci pestka przez, czy też pocisk w sumie w tym momencie, <laughs> przez model czołgu, no to słuchajcie, będziemy robić więcej uszkodzeń. Czyli powiedzmy sobie, że będziemy strzelać po włazie Chieftaina. No to wiadomo, że tych uszkodzeń za dużo nie zrobimy, no bo strzelimy za 200 tam 52, czy tam 300, czy tam 300 ileś. Czyli no nie będzie to zbyt opłacalny dla nas deal, więc no słabo to po prostu będzie wyglądać, jeżeli chodzi o obrażenia, ale popatrzcie na prędkość lotu pocisku, to wszystkie pociski są mega, mega szybkie. 326, 330 penetracji, połączone właśnie z tą mechaniką, więc jak sobie strzelimy do takiego jak Pancera, strzelimy sobie do takiej setki, on tutaj mówi też o mausie, co jest bardzo słuszne, po dolnej płycie i ten pocisk będzie przelatywał przez całą długość tego czołgu, no to zrobimy prawdopodobnie maksymalne obrażenia gdzieś tam w okolicach 1000. A pamiętajcie, że są też widełki. Nie wiem, czy te widełki będą tutaj też miały rację bytu. Nie wiem, te plus 25, minus 25 to byłoby cholernie interesujące, żeby móc to w ogóle sprawdzić. I W ten sposób to działa, tak? Czyli im dłuższy model czołgu, im pocisk wpadnie właśnie w ten taki tunel, że tak powiem, czołgowy, tym więcej uszkodzeń będziemy robić. Interesujące na pewno. Co do 279 samego, no zobaczcie, mamy 2,5%, 5 punktów opuszczania, 2,3 sekundy celności, 0,38 rozrzutu, DPM też nie wygląda jakoś super, więc być może wcale nie tak niepotrzebnie też się częściowo baliśmy tych tierów dziesiątych, które będą nadchodzić, przepraszam, 11, wróć. Nie baliśmy się tych tierów 11, być może to wcale tak gierki nie rozwali, ale hola hola, to jest tylko serwer RU, więc zobaczymy, czy w ogóle ma mieć to albo będzie miało to przełożenie właśnie na serwer europejski. No i tutaj ziomek sobie sprawdza te poszczególne statystyki, tak jak widać nic ciekawego tutaj w sumie już więcej w tym 279 nie będzie, bo jeżeli nie zobaczymy tego pancerza, jak to się będzie sprawować właśnie, no to dużo powiedzieć się nie da. Okej, no kolejna sprawa, no 2700 HP, tak jak widzicie ten pancerz, no ale pancerz to nie wszystko, będzie jeździć 55 na godzinę, moc na tonę też widzicie, no i nie wiem w sumie, czy jest jeszcze sens dalej tutaj rozkminiać ten czołg, dlatego że ta mechanika jest cholernie interesująca. Następnym czołgiem, jaki zobaczymy, moi drodzy, to będzie czołg, który nazywa się, o, tutaj jeszcze kamuflaż, no ale umówmy się, kamuflażu czołgi ciężkie raczej nie mają. Kolejnym czołgiem, jaki będzie, to będzie MBTB. Zobaczmy tego gościa. Mamy, tu jest bardzo ciekawa sprawa, tu jest cholernie ciekawa sprawa. Zobaczcie to. Mamy 6 pestek w magazynku. Ta dwójka, rozumiem, to jest po prostu intraclip, czyli ta... Tak, mamy chyba 6 pestek w magazynku, strzelamy co 2 sekundy pomiędzy pestkami, no i całe przeładowanie tego magazynka będzie trwało 36 sekund. Czyli mamy 6 pestek po 420, więc robi się ciekawie. Mamy 10 punktów opuszczania, z czego 0,34 celności to jest naprawdę spoko. DPM w takim magazynku jest naprawdę słodki. No i 2,5 sekundy skupiania. No to skupianie z tym rozrzutem jest jak najbardziej ok, bo sobie możemy zejść niżej, no ale zobaczcie na te pestki, 320 peny na tym drugim rodzaju ammo. No jeżeli złapiemy tutaj jakiś czołg ciężki frontalnie albo jakiegoś meda, nie bokiem, bo w bok rozumiem, z tego co rozumiem, to po prostu w bok będziemy robić mniej uszkodzeń, gdy strzelimy w ten sposób. Powiedzmy, że czołg stoi do nas na płasko bokiem, no to zrobimy dużo mniej uszkodzeń niż gdyby był frontalnie do nas ustawiany, bo przeważnie czołgi są dłuższe niż szersze. Ale rozumiecie mniej więcej chyba o co chodzi. Prędkość lotu pocisku 1700, więc bardzo, bardzo fajna i przyjemna. Wszystkie zauważyłem, że te czołgi posiadają bardzo dużą prędkość, dobrą prędkość lotu pocisków, jeżeli chodzi o ten nowy rodzaj ammo, o tę nową mechanikę.
Na tym to chyba ma po prostu polegać. Nie chcę tutaj, wiecie, mówić, że pancerz jest dobry albo słaby, dlatego że ciężko mi jest wydedukować tak naprawdę, jak ten pancerz jest skontowany, tak? Czyli tutaj mamy pokazane, że to ma 200 pancerza, 240, no nie wiem, jak to się będzie zachowywać. Na hulu mamy 200, czyli na kadłubie mamy 200, na wieży mamy 240, ale to równie dobrze może być mega skontowany pancerz i tak dalej, bla, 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 więc ciekawostka na pewno. 2600 HP, moc na tonę jest też pokazana, 60 km na godzinę, no i obrót również, więc ciekawie tutaj ten czołg może się prezentować jako taki max. Wyobrażacie sobie mieć 6 pestek po 420, ale to 420 na podstawie. A co jeżeli złapiemy sobie właśnie jakiegoś gościa, jakiegoś mausa, esetkę po dolnej płycie i będziemy go bombić po 700 non-stop. Z 6 pestkami, które strzelałem po 2 sekundy. No, wydaje mi się, że te niektóre tiery z tą mechaniką, znaczy niektóre czołgi na 11 poziomie tą mechaniką mogą bardzo dużo namieszać. Pytanie brzmi, czy warto jest w ogóle o tym mówić w tym momencie, gdy to jest wszystko nie dość, że nie u nas, tylko na serwerze RU, czy trzeba się tym zachwycać. No ale na pewno jestem zainteresowany tym, czy wam by się to podobało. Czy wy byście chcieli zobaczyć takie twory, bo ja mam pewne obiekcje, chociaż jestem ciekaw faktycznie, jakby to wyglądało w tych realiach gier losowych. Ale umówmy się, jest dużo też problemów z WOT-em na razie do rozwiązania, te wszystkie mapy krzakowe, te wszystkie szybkie matchmakingi, to wszystko będzie powodowało na pewno więcej problemów, dlatego ja nie jestem wielkim fanem dorzucania kolejnego kontentu, jaki jest z poziomu 11 tierów właśnie do gry, która i tak, i tak boryka się z wieloma mankamentami. No i kolejnym czołgiem będzie obiekt 452K, no on u nas występuje, tak, w formie 9. poziomu, on był chyba za warsztat, z tego co pamiętam, więc on tutaj nie wygląda jakoś genialnie, sami widzicie, 2900 DPM na podstawie oczywiście, tutaj nie mówimy o tych pestkach z nową mechaniką, 7 stopni opuszczenia, 0,35 celności, 2 sekundy czasu celowania, 265 peny na standardzie, no i przeładowankę robimy 11,8 sekundy. No ale tutaj znowuż te uszkodzenia na strzał połączone z tą peną. Interesująca sprawa, bo ja się bardzo cieszę, że Wargaming tutaj nie... Znaczy Wargaming, <laughs> że na serwerze wróć. Ja się cieszę bardzo, że tutaj nie widzimy jakichś chorych wartości penetracji, bo jeżeli by tak było, no to byłby to bardzo duży taki red flag związany z tym, że no to po prostu będzie jeździć i tyrać te dziewiąte biedne tiery i dziesiąte pewnie też. No tutaj gdzieś to tą penetracją jest w miarę sensownie ograniczone. Czyli wychodzi na to, że po prostu będą próbować szukać urozmaicenia w postaci 11 poziomów na podstawie tej mechaniki. No i 452K będzie też jeździł 55 na godzinę, czyli 45, przepraszam, chyba tutaj było turbo, tak? Okej, widzę. Widzę, że jest turbo.
Czyli też szału nie ma, dupy nie urywa, nie wiem, czemu tutaj jest 55, nieważne, wydaje mi się, że to i tak, i tak nie ma w tym momencie znaczenia, bo to pewnie i tak, i tak jest taki zarys, ale chciałem się tym z wami podzielić, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wygląda, czy ma to sens, czy być może wam się tutaj to podoba lub nie. Zobaczcie też na tę ikonkę, hit, ammo, no tutaj wygląda troszkę inaczej, ale to i tak, i tak raczej dużego znaczenia nie ma, tak jak mówiliśmy sekundę temu. No i BZ-70, czyli twór dość dziwny, który będzie jeździł i strzelał po tysiaku. Dosłownie, po tysiaku będziecie dostawać bomby, o ile strzelacie z apeków, a jeżeli strzelicie sobie z tego nowego rodzaju amunicji, no to to wygląda absurdalnie. 332 peny, prędkość lotu pocisku 1600. Jak traficie takiego jak Pancera albo Mausa, no to wy go rozrywacie dosłownie, albo esetkę. To jest czołg ciężki lub niszczyciel czołgów, a co z takim espekiem na przykład? Przecież to na strzała niektóre czołgi będzie zdejmowało. To jest przerażające. O ile oczywiście nie strzelacie tym rodzajem amunicji po włazach, no to prawdopodobnie będzie to po prostu rozrywało inne maszyny. Okej, ten czołg jest niby ograniczony swoją celnością, ale trzeba by na pewno, bo 0,38 celności z czymś takim wygląda wręcz absurdalnie, więc nie wiem, czy tutaj jest się z czego cieszyć, że to akurat może wejść na serwer RU i być może kiedyś tam lub w ogóle na serwer EU, bo no, mnie to troszkę przeraża, nie? W tym <laughs> momencie, jak to zobaczyłem, no to jest totalny mem. To ja nie wiem, kto to wymyślił, ale wydaje mi się, że no jest to delikatnie odklejone, tak? No strzelanie i co z widełkami, tak? Czy te widełki są tutaj już zaznaczone, czy to są maksymalne widełki, czy nie, bo plus 25, minus 25 i tak dalej, i tak dalej. To chyba były zaznaczone, tak? Tutaj chyba są zaznaczone, że to są maksymalne, maksymalne już z widełkami, tak? Bo tutaj rozumiem, że też tak mi się wydaje. W każdym razie, słuchajcie, ta mechanika może być ciekawa, ale może być też zabójcza. Wystarczy się delikatnie pomylić, wystarczy gdzieś tam w zamyśle stwierdzić, że to może być dobre dla giereczki, ale też życie weryfikuje. Jakby to weszło na serwer live, to by się mogło okazać, że jednak dużo problemów powstało właśnie przez dodanie takich 11 poziomów, więc wygląda to dziwnie. Co do samego pancerza tej BZ, widzicie 140 na kadłubie i 250 na wieży, ale to tak jak mówię, kąty robią wszystko, więc na to nie zwracajcie uwagi w tym momencie, ale jako smaczek właśnie chciałem wam pokazać tę nową mechanikę i te trzy czołgi, czy też w sumie nawet raz, dwa, trzy, cztery, bo mieliśmy obiekta, mieliśmy MTB, mieliśmy obiekta 452K, no i te BZ typowego dzika. Nie, dlatego, słuchajcie, mi się wydaje, że jeżeli chodzi o te 11 tiery, to na spokojnie zobaczymy, co przyniesie przyszłość, zobaczymy, czy to w ogóle będzie.
miało jakikolwiek sens na serwerze EU. Ale tak jak mówię, ja zawsze jestem raczej fanem tego, żeby naprawić giereczkę, dorzucić trochę jakiegoś takiego nieinwazyjnego kontentu, bo to uważam, że już jest naprawdę inwazyjny kontent. To już jest coś grubego. Wprowadzenie nowej mechaniki, kolejnych poziomów wyższych od 10, to już jest coś, co powinno mieć miejsce w momencie, kiedy gra jest naprawiona. A z czym się borykamy? Borykamy się z słabymi mapami, borykamy się mapy na przykład bardzo zalesione, bardzo dużo tych takich pozycji dla snajperów non-stop wrzucanych z wąskim przejazdem wzdłuż mapy, 20 tysięcy krzaków i drzewek na metr kwadratowy, no i robią się olbrzymie problemy. Żeby cokolwiek zagrać agresywnie, artyleria ma na tobie pożywkę i to dużą, więc tutaj raczej bym się zajął tym. Dodatkowo matchmaking. Usprawnienie matchmakingu też będzie wynikać z usprawnienia map, bo jeżeli ludzie grają masą TD-ków czołgów lekkich, to znaczy, że po prostu źle się gra czołgami ciężkimi. Dlatego też jeździ dużo TD-czków, bo na przykład moduły weszły do gry, które usprawniły granie niszczycielom czołgów, czyli HP i oczywiście turbo, które dały im, niektórym z nich przynajmniej, drugie życie, jeżeli chodzi o te czołgi grające na bliskim dystansie. Dodatkowo, tak jak mówiłem, matchmaking, mapy, no ale dalej co z bugami, tak? Masa bugów ciągle jest, ciągle istnieje, ale to będzie akurat nieodłączną częścią gry, więc chciałbym zobaczyć pracę nad tym. Nie mówiąc już o balansie czołgów, który jest bardzo potrzebny. Mamy bardzo dużo czołgów, które są ciągle nieużyteczne, są bez sensu, są tak naprawdę tylko po to, żeby jeździć i oddawać damage metatankom. Dlatego zwracam na to uwagę, więc nie przejmujcie się tymi tierami 11 zbyt mocno, jednak ciągle powtarzam, dajcie znać, czy chcielibyście, aby przyszłość World of Tanks szła właśnie w tym kierunku. Czy chcielibyście zobaczyć kiedyś 11 tiery, niekoniecznie w takiej odsłonie, w jakiej były pokazane dzisiaj.